Cześć moi drodzy, to kolejny odcinek. Dzisiaj będzie troszeczkę nietypowo. Otóż yy, powiedzmy sobie szczerze, dzisiaj powiemy sobie o robieniu zdjęć, nagrywaniu filmu, tak? To jak to robię w tej chwili. Myślę, że zaciekawi Was to. Otóż przetestujemy sobie yy, tak naprawdę różnicę pomiędzy obiektywem dwadzieścia dwa milimetry i obiektywem pięćdziesiąt milimetrów w aparacie Canon E O S M pięćdziesiąt bezlusterkowiec. Przy czym y, zobaczycie też różnicę pomiędzy nagraniem z mikrofonu przytwierdzonego do aparatu fotograficznego i zobaczycie też nagranie dźwięku, no, pochodzące, że tak powiem, z rejestratora o takiego jak ten. Mam nadzieję, że to się pokaże. O takiego. Zapraszam Was bardzo serdecznie. No, słuchajcie, to jest pięćdziesiąt milimetrów Canona z adapterem oczywiście. Musimy wziąć też sobie, moi drodzy, pod uwagę to, że ten aparat ma kropa jeden sześć, czyli jeżeli mamy pięćdziesiąt milimetrów, no to tak naprawdę mamy no razy jeden sześć, czyli osiemdziesiąt milimetrów. Jakby nie było, <clears throat> tak tutaj jest. Obiektyw fajny z uwagi na to, że jest, proszę Was, bardzo jasny. To jest jeden osiem światło i tak to jest też ustawione. Ustawienia są też yy, zrobione <laughs> tak, że I S O jest dwieście <clears throat> i po wszystko tak naprawdę powinno być no, pokazane na ekranie, tak?
<laughs> waszych tutaj no, różnych tam odtwarzaczy. No więc no, uważam, słuchajcie, że ten obiektyw, zobaczmy, jak tu autofokus sobie radzi, w miarę dobrze, czy też nie, nie wiem. <laughs> W każdym razie, yy,
Co dalej? No, aparat razem z mikrofonem jest oddalony ode mnie o metr siedemdziesiąt, tak? Yy, myślę, że ta dana będzie konieczna.
No więc yy, no, niecałe dwa metry jest ode mnie aparat. Mikrofon yy, zamontowany jest, proszę Was, na aparacie.
Głos też jest nagrywany poprzez rekorder. No tutaj mam tą, te, te, ten mikrofonik. Nie będę obrabiać tego w ogóle, słuchajcie, dźwięku, yy, żebyście usłyszeli po prostu no, jakość taka, jaka, że tak powiem, wychodzi yy, bez po-, postprodukcji, że tak powiem, bez nawet obróbki dźwięku, tak?
O to mi tutaj chodzi. Jak widzicie, jest wąsko, tak? Ten y, <clears throat> obiektyw pięćdziesięciomilimetrowy, czyli tak naprawdę osiemdziesiątka na tym aparacie Canona, y, no, daje takie no, zwężone pole widzenia. O tyle to jest fajne, że jeżeli nie chcemy, nagrywając oczywiście, nie chcemy, proszę Was, za dużo pokazywać tła, no to uważam, że on jest całkiem niezły,
jeśli chodzi o to. <laughs> Natomiast no, myślę, że to działa dobrze. Może do nagrywania <laughs> vlogów to nie jest zbytnio e, <laughs> dobry obiektyw, no bo rzeczywiście jestem od niego naprawdę oddalony dosyć sporo, no i mikrofon też jest daleko, to już wcześniej zresztą wspominałem.
Natomiast wydaje mi się, że słuchajcie, ten autofokus chodzi dosyć głośno. Tak mi się wydaje. Bo nie wiem, czy go słyszycie, czy też nie. Ale tak mi się wydawało, że go przed chwilą, słuchajcie, słyszałem, nie? <laughs> Więc ten obiektyw tutaj jak przy ostrzeniu wydaje, wydawać by się mógł trochę, trochę głośniej. No ale no nic, no.
Taki szybki teścik tego obiektywu. Zapraszam Was na dwudziestkę dwójkę na tych samych ustawieniach. Moi drodzy, to jest dwadzieścia dwa milimetry. No widać różnicę, nie?
Jest, no, szeroki obraz. Naprawdę szeroki, bo widzę go, że tak powiem, z tego monitorka. Akurat, akurat Canon jest taki, że można sobie ten monitorek odwrócić i widzimy samego siebie, więc do, do vlogowania jest naprawdę ekstra aparat.
Widzę, że autofokus jest o wiele, słuchajcie, że tak powiem, sprawniejszy. Już to widać. Na samym, że tak powiem, no ten kwadracik na mojej jałopie to po prostu, no, bardzo szybko działa. Wydaje mi się, że też jest chyba cichszy, bo nie słychać go, jak to się mówi. No w każdym razie, słuchajcie, no, ten obiektyw już nie potrzebuje e, żadnego adaptera. On jest, że tak powiem, no, przeznaczony do bezlusterkowców Canona.
I to chyba widać, bo jest mniejszy, lżejszy, jest taki bardziej poręczny, tak mi się przynajmniej wydaje. <clears throat> Natomiast no też jest jaśniejszy, nie, ten jest ciemniejszy, bo ma dwa zero chyba światło. Ustawienia też są na dwa zero, też na, <clears throat> proszę Was, I S O dwieście. Więc <clears throat> no, różnicę widzicie sami. Tak naprawdę do vlogowania to to jest o wiele lepszy obiektyw.
I wydaje mi się, że no, nawet z racji tego, że możemy <clears throat> ten aparat mieć, mieć, że tak powiem, bliżej siebie. To jest nadal ten, to sto siedemdziesiąt centymetrów. Natomiast ym, no ten apa-, ten obiektyw jest super. <laughs> Super. Naprawdę ekstra.
Jeszcze jedna ważna rzecz. Obydwa te yy, obiektywy nie mają, słuchajcie, stabilizacji. Yy, ja to nagrywam oczywiście ze statywu. I co? No i tyle, no. Zapraszam Was do podsumowania. Moi kochani, krótkie podsumowanie. Uważam, że obydwa obiektywy są super. Naprawdę są ekstra. Wydaje mi się, że ten dwadzieścia dwa milimetry dedykowany do typowo bezlusterkowców kanonowskich <laughs> no, będzie się do vlogów sprawdzać o wiele, wiele lepiej. No, przede wszystkim dlatego, że no, aparat jest bliżej Was, z mikrofonem umieszczonym oczywiście
na aparacie, tak jak to robię i teraz. Głównie nagrywam, <clears throat> proszę Was, na tym właśnie obiektywie. I, mm, <laughs> i co? I myślę, że w-, no, wychodzi to w miarę y, dobrze. Y, otóż tak jak wcześniej wspominałem, aparat ma kropa jeden sześć, więc pięćdziesiąt milimetrów to jest osiemdziesiąt milimetrów, dwadzieścia dwa milimetry to jest, proszę Was, jakieś trzydzieści pięć tam i cztery zdaje się, jakoś tak. No więc trzeba brać to y, pod uwagę. Na pewno ustawienia w tych dwóch filmikach, które żeście widzieli, aparatu, to nie były na jego, że tak powiem, możliwości. Tak, no należy to ustawić troszeczkę inaczej w stosunku do oczywiście światła i warunków, które panują w odpowiednim pomieszczeniu bądź na zewnątrz, jak oczywiście jesteście, i zawsze polecam ustawiać to sobie w sposób manualny. Te dwa filmy były nagrane, no, tak po prostu, <laughs> żeby pokazać jak największe, że tak powiem, różnice w obydwu tych obiektywach. Jak zresztą żeście zauważyli, jest małe migotanie na dwudziestej dwójce. To jest kwestia ustawień w samym aparacie. Więc żeby Was to, że tak powiem, nie zwiodło, ten obiektyw jest naprawdę bardzo dobry i no, potrafi dużo. Naprawdę, serio. Szczerze mówiąc, mam jeszcze ochotę na <laughs> przetestowanie obiektywu Canona czterdzieści, tak? czterdzieści milimetrów ze światłem dwa osiem. Wydaje mi się, że w zestawie w takim, z takim aparatem on też by się tutaj mi przydał. No. Więc w każdym bądź razie uważam, że tak, pięćdziesiątka do zdjęć idealnie się nadaje. Jak robię z nim zdjęcia yy, mojego modela, czyli mojego syna, no to wychodzą te zdjęcia naprawdę fajnie. <clears throat> Typowa taka portretówka, pięćdziesiątka, osiemdziesiątka. No kwestia, że tak powiem, tego, że stała ogniskówka, więc zoom musimy mieć w nogach, nie? <laughs> Czyli biegamy sobie i jak chcemy zbliżyć, oddalić, no to polegamy na własnych nogach. To samo, że tak powiem, z dwudziestką dwójką, tak? No bo to też jest stałoogniskowy obiektyw. No przez to one, słuchajcie, są po prostu jasne, tak? Po prostu mają fajne światełko. No. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób to było po-, pomocne dla Was. W każdym bądź razie mam niezły ubaw z tym yy, i chciałem się podzielić z Wami moimi wrażeniami odnośnie właśnie tych dwóch obiektywów. No nic, na dzisiaj to koniec. Dzięki wielkie. Na razie, do zobaczenia.